Witam Was w drugim odcinku kursu programowania w PHP. Więc tak, w miejscu, w którym sobie zainstalowaliście WAMPa, w moim przypadku jest to dysk E, powinniście mieć folder www. I tak, ja w tym folderze www zrobiłem sobie jeszcze folder kurs, w którym będę umieszczał wszystkie pliki na potrzeby tego kursu. No to dobrze, zacznijmy sobie od stworzenia nowego pliku tekstowego. Plik będzie nazywał się index.php. No dobrze, więc ja sobie go będę edytował w programie, który nazywa się notepad++. Jest to darmowy edytor tekstu. Całkiem nawet niezły. No dobrze, więc zaczynamy. Co musimy najpierw zrobić, żeby taki plik był prawidłowym plikiem PHP? Musimy dodać takie oto tagi, czyli znak mniejszości, znak zapytania, PHP i tutaj znak zapytania i znak większości. No i wszystko, co tutaj będzie wpisane, będzie interpretowane przez serwer. No i dobrze, więc napiszmy sobie program hello world. No i tak, co tutaj mamy? Mamy tutaj polecenie echo. Echo wypisuje dane. I tutaj w nawiasy, <laughs> w cudzysłowia mamy tekst witaj świecie i na końcu mamy średnik. Średnik piszemy po zakończeniu każdej komendy. No i tak zobaczymy, co się teraz stanie. Ja to zapiszę. Włączę serwer, który jest tutaj. Start, WAMP server. Serwer działa i możemy sobie teraz sprawdzić, co z tego będzie. No dobrze, więc skoro już mamy plik zapisany, serwer włączony, więc wchodzimy sobie na localhost. U Was może to wyglądać inaczej, u mnie to akurat wygląda to tak. Gdzieś tutaj powinniście mieć nazwę folderu, w którym akurat znajdują się te pliki. Więc ja teraz wybieram folder kurs.
Jak widzicie, pokazał nam się tekst Witaj świecie. I zaraz sobie odpalimy to narzędzie i patrzymy, jak wygląda kod tej strony. Jak widzicie, mamy po prostu w body tekst Witaj świecie, nie ma nigdzie kodu PHP. Dobrze, to ja sobie akurat to zamknę i znowu wracamy do naszego pliku index.php. No i załóżmy, że chcę sobie wypisać jakiś nowy tekst, na przykład Ala ma kota. Ja to zapiszę i zobaczymy, co się teraz stanie. Jak widzicie, tekst jest po prostu obok siebie, nie ma żadnej przerwy. Więc sprawdźmy sobie, jak to wygląda. No i źródło strony wygląda dokładnie tak samo, czyli tekst obok tekstu, bez żadnej przerwy. No i tak, co możemy zrobić? Możemy sobie na przykład, używając komendy echo, możemy używać również tagów HTML-a. Więc ja sobie tutaj użyję. Zapiszę i odświeżamy. Jak widzicie, Witaj świecie jest wytłuszczona, a Ala ma kota jest w nowej linijce. No i dobrze, zobaczmy sobie teraz, jak wygląda to źródło strony. Czyli tak jak miało być. Witaj świecie jest w tagach strong, a Ala ma kota jest po tagu break. Dobrze, to tyle w tym odcinku. Oczywiście zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału.